Lipski też był na Prime? Lipski też był na Prime. A, jak chcecie, to wam mogę powiedzieć, o co chodziło z tym, z Krzysiem na tym. Z tego, co słyszałem, to po prostu jest tak, że no na każdą galę musisz mieć medyków. No. I Prime zakontraktował medyków. No i dziewczyna Krzysztofa, ona jest ratownikiem medycznym i zakontraktowali tą firmę. No. No i on po prostu przyszedł z racji tego, że tam są powiązania. No i przyszli do niego ochroniarze i go wyrzucili, nie? I nie wpuścili go. To nawet nie tyle, że się przebrał za medyka, nawet nie tyle, że się przebrał za medyka, a chyba nim jest, nie? Żona. Mówił w wywiadzie, okej. No żona, ja nie wiem, czy oni są ochajtani. No narzeczona dziewczyna, no nieważne, ja no nie patrzę nikomu <laughs> na stan cywilny, nie? Więc no, to jak opowiadał, to ten, okej.